Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałabym przedstawić Państwu wszystkie zalety, jakie płyną z korzystania z samoobsługowej i bezdotykowej myjni czysto kropka p l. Dzięki zastosowaniu czterech programów myjących obsługa myjni jest prosta i bezpieczna. Drodzy Państwo, mycie samochodu rozpoczynamy od wrzucenia odpowiedniej ilości monet. Następnie wybieramy numer jeden. Program numer jeden jest programem, na który poświęcamy mniej więcej pięćdziesiąt procent czasu mycia samochodu. Na początku bardzo ważne jest, żeby dokładnie zmoczyć cały samochód, a później myjemy go z odległości mniej więcej trzydziestu centymetrów. Ważne jest, żeby umyć samochód dokładnie, każdą jego część. Po umyciu samochodu wybieramy program numer dwa, którego celem jest dokładne spłukanie czystą, zimną wodą samochodu z pozostałości mikroproszku. Robimy to z odległości od trzydziestu do pięćdziesięciu centymetrów. Program numer trzy, czyli woskowanie na gorąco, chroni nasz samochód przed zabrudzeniami. Tę czynność wykonujemy również z odległości od trzydziestu do pięćdziesięciu centymetrów.
Ostatni program to nabłyszczanie, czyli inaczej płukanie wodą zdemineralizowaną. Taki program powoduje, że na samochodzie nie zostają zacieki i takiego samochodu nie trzeba już wycierać. Drodzy Państwo, jak widać, korzystanie z myjni bezdotykowej czysto kropka p l jest bardzo proste i bezpieczne. Jest bezpieczne dla naszego samochodu i również bezpieczne dla naszych ubrań, które po umyciu samochodu pozostają suche, czyste i w stanie nienaruszonym. A zatem efektem korzystania z myjni czysto kropka p l jest skutecznie, bezpiecznie i tanio umyty samochód.